Kurde. Mikrofon do ściągnięcia, żeby nie przeszkadzał. Łapa rozcięta, przygotowania. Słuchajcie, do drugiej godziny, jeśli chodzi o noc. E, Dawid, weź mi zabierz. E, Także prężnie, prężnie działamy. Mnóstwo wolnych ludzi. E, Niesamowite jedzenie, wykłady, prelekcje, zajebista muzyka. Także wolni ludzie świętują, wywołują wiosnę. Jest tutaj z nami kilku bardzo, bardzo ciekawych ludzi. A zobaczcie, kuchnie polowe robią furorę. Sala, e, sala pełna ludzi. E, pogoda dopisuje fenomenalna. Pociski z nieba nie spadają. A propos e, sytuacji na Ukrainie. Także słuchajcie, my tutaj, kochani, działamy, robimy swoją robotę, uświadamiamy ludzi, bo to jest najważniejsze. Najważniejsza jest właśnie świadomość, to podkreślam. E, gdyby większość ludzi była świadoma, nie byłoby tego problemu. Świadomość ziół, świadomość swojego pochodzenia, świadomość właśnie e, roślin, natury, warzyw, świadomość, czyli duchowość. To jest ten przepis. To jest ten kierunek, dlatego napisałem, jak w tytule brzmi, nic nas nie powstrzyma. Ponieważ to, o czym mówię, wzrost świadomości po prostu tak wystrzelił wysoko i widać tutaj ewidentnie po, e, po ludziach, którzy są tutaj z nami właśnie na imprezie, e, która odbywa się troszeczkę inaczej. Kiedyś, słuchajcie, a propos właśnie świadomości, e, kiedyś jak robiłem urodziny, kocioł, koledzy, e, wiadomo jak to wygląda. Dziś postawiłem na coś innego. Urodziny mega, mega gronie z niesamowitymi gośćmi e, i z gigantyczną wiedzą, z gigantyczną świadomością, bo tylko i wyłącznie tak chcę spędzać każdy dzień i chcę tym zarazić tym wirusem kolejnych ludzi. E, gdzie, gdzie kochani jesteśmy? Jesteśmy na Śląsku, dwadzieścia minut od Katowic. Jeśli ktoś chciałby wpaść, no to słuchajcie, wpadajcie. Tutaj za chwilę wiedźma Basia e, będzie miała prelekcję.
Jakie, jakie wpadajcie? Jakie wpadajcie? Niedługo pięćset plus zabiorą. Także nie wpadajcie.
Aha, nie, no tak, ty.
Przyjeżdżajcie.
Przyjeżdżajcie, właśnie. Jakiś dziwny facet się tu koło mnie właśnie zahaczył, nie wiem o co kaman, e, skąd on się tu wziął. E, także słuchajcie, no jak sami widzicie, e, radość, dobry humor, pozytywne nastawienie. W tych czasach jest to cholernie, cholernie ważne. O to w tym właśnie chodzi, żeby nie zwariować. E, I tak jak powiedziałem, Świadomość, świadomość na każdej, każdej e, płaszczyźnie. A gdzie jesteśmy? E, Orzesze, ulica Suszecka. Wjeżdżajcie do lasu samego, bo to jest w środku lasu, także ponad kilometr trzeba zasuwać do lasu. Robert, jak twoje wrażenia w ogóle na temat e, tego miejsca?
Nie, miejsce jest mega. Naprawdę, jest bardzo fajne. E, Lasy, ja uwielbiam lasy, zresztą dziecko lasu jestem, <laughs> więc trudno było mnie... Nie, bardzo fajnie jest. Tam jeziorko akurat dzisiaj mnie nie interesuje, bo za zimno, ale generalnie pięknie jest.
Mhm.
Naprawdę, budynek jest e, mega, gontem kryty, e, w środku drewno, więc czuje się tą atmosferę taką, która daje nam poczucie e, z przyrodą powiązania.
No, mega.
Super.
Dobra, a teraz zapytamy, jak tam właśnie jedzonko? Zupka dobra, niedobra?
Zupka jest przepyszna.
Słuchajcie, najważniejszym składnikiem w tym jedzeniu to jest serce właśnie kucharza, który włożył tutaj, no niesamowite. Zresztą serce i nawet zobaczcie, moja rączka, bo wczoraj pomagałem na kuchni. E, także mega smakuje?
Mega smakuje, pozdrawiamy wszystkich. Pozdrawiamy. Żałujcie, że was tu nie ma. Przyjeżdżajcie do nas, jeszcze, jeszcze jest czas. Jeszcze jest czas.
Zupa jeszcze jest.
Zupa jeszcze jest. Także się nie martwcie, jakby coś to dorobimy, nie ma żadnego problemu. Jesteśmy, jesteśmy przygotowani. Jeśli chcecie spędzić fajnie czas, e, miło, to zapraszam serdecznie. Orzesze dokładnie, to jest koło Katowic na Górnym Śląsku, żeby była jasność, bo też takie zapytania dostaję. Ulica Suszecka i śmigacie do końca tej ulicy, a na samym końcu właśnie jesteśmy my. Zobaczcie sobie, jak to tutaj wygląda z tej perspektywy. Zbiornik, woda, centrum lasu. E, możecie też skoczyć na kanał Drugie Dno, e, bo wiem, że Przemek tam też robił, e, robił relacje. Jeśli nie widzieliście, to e, polecam. Nie wiem, co powiedział, mam nadzieję, że, że same superlatywy, no ale e, tu nie jest nic reżyserowane. Jak to można powiedzieć, sami swoi i czujemy się jak w domu. Suszecka, ulica Suszecka, Postra- po, e, powtarzam jeszcze, jeszcze raz. Suszę włosy i jadę. No zajebiście, zajebiście. Także teraz tutaj akurat e, przez dwie godziny e, będzie Basia, Wiedźma, e, mieć właśnie swój czas. Za chwilę dojedzie e, fachowiec od wody, Andrzej. Specjalnie nie wymieniam nazwisk, e, bo te nazwiska są raczej blokowane. Zobacz. A teraz wam coś jeszcze fajnego pokażę. Co zrobił Nobody, czyli Daniel. Tu nie wiem, skąd się taka muzyka wzięła, ale okej.
Sekundkę mi dajcie, a w tym czasie coś, e, coś jeszcze powiem ciekawego. Teren jest olbrzymi, ponad dwanaście hektarów. E, duży parking do dyspozycji. Za chwilę Wam właśnie e, pokażę, żeby ktoś nie zarzucił, że e, kochani, nie wiem, coś jest do dupy zorganizowane, zrobione. Włożyliśmy w to naprawdę mega, mega dużo e, pracy, wysiłku całego zespołu. Już pokazuję. Parking, auta i teraz najlepsza rzecz. Najlepsza rzecz, jaka jest możliwa, to są runy. I nazwa właśnie tego, e, tego miejsca Silechia Resort. E, zobaczcie sobie, jaki mamy właśnie parking do dyspozycji. Miejsca naprawdę jeszcze jest, także zapraszamy z całego serducha, chętnie, ale z Pomorza to trochę daleko, ale serduchem jestem. Też tu ludzie z Pomorza przyjechali, też są. E, przyjechali też e, z różnych zakątków Europy i to jest właśnie niesamowite. Także dzieje się tutaj. E, Mi się to bardzo, bardzo podoba, ponieważ ludzie e, po wyjściu stąd będą bardziej świadomi e, i będą tego wirusa rozprzestrzeniać dalej. Tak, bilet wstępu, tak, dokładnie sto złotych. Dziękuję Ci bardzo, Macumiku, z całego serducha na dwudniowe wydarzenia, bo jesteśmy tutaj wszyscy do jutra, do popołudniowych godzin, właśnie żeby celebrować przede wszystkim nadchodzącą wiosnę i tą nową erę. O, Betty, no, no auto się popsuło, no trudno, więc zaproś kolegę i dawaj tutaj, co nie? Z jakimś kolegą czy koleżanką. E, kochani, żeby nie przeciągać, pokażę Wam potem jeszcze krótkie relacje zrobię z tego wydarzenia, bo naprawdę jest mega zajebiście. I cieszę się bardzo, że i pogoda dopisała, i dopisali ludzie. E, także jak mieliście wątpliwości, że nie wiem, będzie wojna, e, mieliście wątpliwości, czy e, nie wiem, pogoda nie dopisze, przy tak zajebiście pozytywnych ludziach nie ma szans, żeby coś nie wyszło. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się i do zobaczenia za jakiś czas.